To się może z boku wydawać, że to jest bardzo łatwy kawałek chleba, ale jeśli człowiek jest odpowiedzialny, rzetelny, to są te dwa fundamenty, na których trzeba opierać ten zawód.
Sytuacja w latach dziewięćdziesiątych była diametralnie różna od obecnych sytuacji.
Zofia Stobniak z firmy Optimax przyszła i zaproponowała, żebyśmy drukowali e, informacje o nieruchomościach, które są we Wrocławiu na sprzedaż. Dzisiaj wydaje się to oczywiste, można wejść do internetu, przejrzeć i sobie wszystko wyszukać. Wtedy takiej informacji w ogóle nie było.
Nie było żadnej wiedzy, know-how na temat przeprowadzenia transakcji, w ogóle prowadzenia biur pośrednictwa w obrocie nieruchomościami.
Dla klientów to też był nowy zawód. Wiesz, pierwsze biura wrocławskie, no to szczycą się tradycją z lat osiemdziesiątych, ale to były biura nieliczne, zresztą i obrót nieruchomościami nie mógł być, być zbyt rozbudowany, bo czym to było handlować? Mieszkaniami spółdzielczymi.
Odnosi się to także do innych lokali użytkowych. Do wejścia w życie ustawy można jeszcze przekształcić mieszkanie lokatorskie na własnościowe albo czekać na możliwość uzyskania pełnych praw własności do lokalu i gruntu.
Nieruchomość nie była towarem. Niektórzy mówili, że spekulantami byliśmy.
Tych ofert po prostu brakowało. Był głód, taki widoczny głód mieszkań. I w pierwszej kolejności, w tej pierwszej fazie funkcjonowania rynku, pośrednik był potrzebny klientowi do wyszukiwania ofert.
Niedopatrzony, niesprawdzony został stan prawny, nie została, nie zostały wymeldowane wszystkie osoby, nie zostały opłacone wszystkie rachunki albo nie tak zostały zawarte umowy.
Klient musiał zrozumieć, po co jest pośrednik, jaka jest jego rola, no i co dla klienta chyba najważniejsze, kiedy i ile się pośrednikowi za to ma zapłacić.
Nie przelewało się pieniędzy przez konta. Po prostu przynosiło się pieniądze w reklamówce do notariusza. My w cudzysłowie, jako ochrona, bo szliśmy z nimi później od, z kancelarii notarialnej.
I była to taka praca, powiedzmy sobie, od ósmej do szesnastej.
Pośrednik to przede wszystkim chyba znawca rynku nieruchomości, bezwzględnie reagujący bardzo szybko na wszystkie zmiany, jakie są na rynku, ale też i psycholog, i negocjator.
Wówczas ludzie przede wszystkim obawiali się oszustów, zresztą takich pojawiało się bardzo dużo.
Powstawały takie, w cudzysłowie, biura nieruchomości, które tylko po prostu zawierały umowę ze studentami na pokazanie adresu. Adresy były na miejscu, okazały się, były nie, nieaktualne.
W związku z tym pośrednicy, którzy działali normalnie, czyli uczciwie, mieli wielki problem, bo ludzie nie mieli do nich zaufania. I to, to były właśnie podwaliny pod powstanie stowarzyszenia, które dawałoby, z jednej strony zjednoczyłoby rynek pośredników tych solidnych, a z drugiej strony dawałoby zwykłym ludziom gwarancję, że oni u tych pośredników mogą kupić mieszkanie, nikt ich nie oszuka.
DOSPON był odpowiedzią na pewne oczekiwania uczestników rynku nieruchomości.
Każdy z nas, prowadząc biuro, był dla siebie konkurencją, ale konkurencją zaprzyjaźnioną.
To znamienna cyfra dwadzieścia pięć, ćwierć wieku.
Pośrednicy też chyba zauważyli, że nie ma takiej możliwości, żeby byli jednym, dwoma biurami, które panują całe miasto jako monopoliści. Ta współpraca jest konieczna.
Przemiany w naszym kraju i w całym tym, w tej, całej tej części Europy. Z drugiej strony rozwijający się prywatny biznes, który y, chciał osiągnąć coraz lepsze wyniki swojej działalności, a mogło temu służyć wspólne wypracowywanie pewnych standardów, pewnych, pewnych praktyk działania.
Duży plac mieliśmy do zagospodarowania i większość tych nieruchomości, zwłaszcza nowych, które tu powstało, no to jest nasza robota.
DOSPON przede wszystkim powstał, aby integrować środowisko, szkolić środowisko, odpowiadać na wyzwania.
Chęć bycia potrzebnym, ale też chęć spędzania czasu w gronie osób, z którymi może wymienić swoje doświadczenia, porozmawiać o swoich problemach. DOSPON stwarzał takie możliwości. DOSPON to nie były tylko imprezy integracyjne. To były również szkolenia ustawiczne, to były również kursy przygotowujące do pracy w pośrednictwie w obrocie nieruchomościami. To były osoby, które pracowały w sądzie koleżeńskim, w Komisji Etyki i Standardów Zawodowych.
Kiełbaśnicza była też jedną z pierwszych ulic, przy której zaczęły powstawać nowe budynki, tak jak widoczny tutaj hotel Sofitel, kiedyś Dorint, ale też z drugiej strony mamy na przykład, to już nie nowy budynek, ale Art Hotel, który został wyremontowany w latach dziewięćdziesiątych i w którym przedstawiciele Dosponu opowiedzieli właśnie o założeniu swojego stowarzyszenia podczas konferencji prasowej.
Były też miejsca, gdzie było trochę nieufności, a po co to, kto ma w tym jakiś ukryty interes, to już taka nasza cecha, że musimy się doszukiwać tego dziesiątego dna.
Nie wszyscy chcą się angażować, bo niektórzy bardzo dobrze rozpoznają, że jest to ogromny wysiłek nie tylko emocjonalny, ale też pochłania to dużo czasu, robi się to kosztem własnej rodziny, kosztem własnego biznesu też często, no bo nie można być w dwóch miejscach naraz.
Bywa i tak, że zawodem tym zajmują się osoby do tego absolutnie nieprzygotowane pod względem merytorycznym i pod względem wykształcenia. Bywa tak, że ktoś zakłada biuro w łazience swojego mieszkania, legitymuje się podstawowym wykształceniem, a decyduje o pieniądzach klienta, które są to pieniądze czasami dorobkiem jego życia.
Na pewno dało się odczuć, że tata mniej był w domu. Wszystkie zarządy, spotkania, konferencje, kongresy były to rzeczy na pewno ciekawe, pasjonujące, ale też wiążące się z ogromną ilością czasu, którą tato musiał na to poświęcać.
Pełniłem wtedy funkcję dyrektora Departamentu Gospodarki Nieruchomościami w resorcie budownictwa. Przypadł mi w udziale, no można powiedzieć dzisiaj zaszczyt, ale wtedy ciężka praca, żeby po pierwsze doprowadzić do stworzenia przepisów, które by regulowały rynek nieruchomości, gospodarkę nieruchomościami zgodnie z wymogami wolnego rynku, wolnej gospodarki, a także żeby skupić wokół resortu grono ludzi, którzy zajmowali się wcześniej i pośrednictwem, i zarządzaniem, i wyceną nieruchomości.
Jeździliśmy na te spotkania często po nocy czy nocnymi pociągami, żeby tylko dotrzeć na rano i żeby można się było spotkać i kolejne dokumenty tworzyć.
W tym momencie bym dwie niezwykle zasłużone osoby wymienił z tamtego środowiska, które później zajęły poczesne miejsce we władzach stowarzyszenia. Pani Janina Bułaj i pan nieżyjący już niestety, o czym mówię z żalem, pan Jerzy Kląskała.
Tato oprócz tego, że tutaj był przez dziewięć lat, przez trzy pierwsze kadencje prezesem Dosponu, to również dużo działał w Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości. Był tam Przede wszystkim członkiem Państwowej Komisji Kwalifikacyjnej, która brała udział w egzaminu, egzaminowaniu kandydatów, którzy starali się o licencje zawodowe pośrednika. Jako prezes Dosponu brał udział w Radach Krajowych Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości, które opracowywały wiele standardów zawodowych, chociażby te standardy zawodowe ostatecznie zostały przygotowane przez Polską Federację i zaakceptowane przez ministra infrastruktury i stanowiły wzór działania dla wszystkich pośredników w Polsce. A z drugiej strony stanowiły też punkt odniesienia dla klientów, czego można od pośredników wymagać.
Naprawdę był bardzo duży entuzjazm i bardzo duża chęć wspólnego działania. I te wszystkie spotkania, one w dużej mierze były wynikiem, to, przyjmując nomenklaturę z poprzedniego ustroju, czynu społecznego.
Czasem aż mi się wierzyć nie chce, jak sięgam pamięcią do tamtych czasów, że coś takiego było, że udało się wykrzesać ze środowiska tak ogromne zaangażowanie. Ponieważ byłem jako przewodniczący komisji na pierwszym miejscu na liście, no to mam numer jeden.
W dziewięćdziesiątym siódmym roku w sierpniu została podpisana przez prezydenta ustawa o gospodarce nieruchomościami. Była, był to pierwszy dokument prawny, który sankcjonował nasz zawód pośrednika w obrocie nieruchomościami. Z uwagi na brak miejsc we Wrocławiu pierwszy egzamin został zorganizowany tutaj w tym budynku w gmachu Dworca Głównego we Wrocławiu. Chyba te okna, te, które tu widzimy przed sobą.
To ma służyć temu, żeby ludzie czuli się bezpiecznie na rynku, że wiedzieli, że jak przyjdą do nich, to nie zostaną oszukani. A jeżeli nawet zdarzy się wśród nich czarna owca i zostaną oszukani, to wiadomo będzie, że ta czarna owca zostanie wyeliminowana.
Właściwie każdy w ówczesnych czasach, kto chciał być pośrednikiem, musiał być w Dosponie. Dospon liczył ponad dwustu członków.
Członkostwo w stowarzyszeniu podnosiło prestiż.
Dana osoba musiała przyjść, przedstawić się, musiała być wprowadzona przez innych członków, miała mieć rekomendacje. Było to traktowane z wielkim pietyzmem, a i tak stała kolejka osób za drzwiami, które chciały koniecznie wejść do Dosponu.
Decyzja dotycząca podpisania umowy o najem lokalu na nowe biuro w hotelu Monopol, numer pokoju czterysta szesnaście.
Wtedy to były takie czasy, gdzie tych pomieszczeń biurowych było bardzo mało.
Często szewc bez butów chodzi. Nam również nie było łatwo znaleźć siedzibę dla naszego stowarzyszenia, ale dzięki pomocy i uprzejmości jednej z naszych koleżanek i członkiń dostaliśmy informację o tej ofercie i stowarzyszenie dokonało transakcji i kupiło ten lokal na potrzeby naszego środowiska.
Ten okres, w którym przewodniczyłam zarządowi, był okresem bardzo spokojnym. Chmury czarne dopiero się zbierały.
Otwarcie zawodu. Otwarcie zawodu dla szerokiego grona osób.
No niestety objęłam funkcję prezesa w najgorszym z możliwych okresów, przed jakim w ogóle środowisko pośredników i zarządców nieruchomości stanęło, czyli w momencie, kiedy wchodziła w życie deregulacja.
Licencje wielu ludzi niechętnych interpretowało je jako koncesję właśnie, jako coś, co się daje, jako jakieś dobro takie, za jakieś zasługi, a wcale o to nie chodziło, dlatego że mieliśmy zapisy bardzo wyraźne, że licencję pośrednika w obrocie nieruchomościami przyznaje się każdemu, kto z wynikiem pozytywnym przeszedł postępowanie kwalifikacyjne.
Historia działa się na naszych oczach, była burzliwa, krótka i nie zawsze po naszej myśli.
Po pierwsze, zabrano nam możliwość organizowania kursów, zlikwidowano egzamin.
Otwarcie zawodu dla kogo? Dla osób, które nie mają pojęcia o wykonywaniu zawodu? Przecież on nie był zamknięty dla nikogo, kto ma kwalifikacje.
Poczułam się osobą, która została okradziona przez własne państwo. Jednak byłam osobą zupełnie z innego środowiska, które wchodziło na rynek nieruchomości. Musiałam zdać państwowy egzamin. Pamiętam, jak zdawałam ten egzamin, przyjechało nas z całej Polski do ministerstwa ponad osiemset osób. Po pierwszym pisemnym teście zostało nas sto dwadzieścia parę, a po ustnym egzaminie zostało nas osiemdziesiąt parę, więc to pokazuje też skalę trudności tego egzaminu.
Aż żal było, żeby ludzie marnotrawili swoje pieniądze i dorobek życiowy poprzez fałszywe doradztwo czy niekompetentną informację. I dlatego dbaliśmy, żeby tą poprzeczkę wysoko podnieść.
To był wstrząs dla całego środowiska, ta deregulacja.
Ramię w ramię walczyliśmy o utrzymanie licencji. Uczestniczyliśmy, do dziś pamiętam marsz, który był zorganizowany w Warszawie. Był to wielotysięczny marsz w obronie licencji. Sama wzięłam w nim udział, no było to naturalne, że będę tam w Warszawie razem z pośrednikami. To nas bardzo mocno jednoczyło, spowodowało, iż mimo, iż te licencje niestety zniknęły wskutek nowelizacji ustawy, spowodowało, że utworzyliśmy podwaliny dla funkcjonowania tego zawodu w czasach wolności gospodarczej, gdzie pośrednikiem może być każdy.
Nie zniechęcono się zarówno Dolnośląskie Stowarzyszenie Pośredników Nieruchomościami, jak i Federacja Rynku Nieruchomości dalej przecież działają, prowadzą działalność i wychowawczą, i szkoleniową.
No, nawet federacja przyjęła wydawanie licencji stowarzyszeniowych.
Jesteśmy w tej chwili w takiej sytuacji, w której mimo iż nie ma obowiązku posiadania licencji, stowarzyszenie istnieje dalej, ma się świetnie i tworzy dalszą historię.
Czyste zrozumienie tego, że to jest coś wartościowego i e, dlatego trzeba to robić. Trzeba wspólne działania podejmować. Za nas tego nikt nie zrobi. Po prostu trzeba to oddolnie budować krok po kroku.
Przygotowaliśmy kursy specjalistyczne w Polskiej Federacji dla młodych ludzi i mamy pełne obłożenie na tych kursach. Miesiąc się zaczyna i kolejny kurs rusza i w tej chwili od momentu deregulacji w Dosponie kursy zawodowe ukończyło tysiąc osób, pośredników i zarządców. Wielu z nich to już dzisiaj pracodawcy.
Czyli widać, że te same argumenty, które były dwadzieścia kilka lat temu, na, nadal są aktualne. Czyli że ludzie nadal wolą pójść do pośrednika, który daje gwarancję bezpieczeństwa.
No, życzyłbym teraz i Dolnośląskiemu Stowarzyszeniu Pośredników Nieruchomościami, i całemu środowisku, żeby nie zaprzestawali swoich starań o to, żeby przywrócić to, co było kiedyś, co było akceptowane przez ogromną większość środowiska i żeby wykrzesały z siebie jeszcze trochę tego entuzjazmu, który wtedy wszystkim przyświecał.
DOSPON to jest marka pewna na rynku, tak samo jak Polska Federacja Rynku Nieruchomości. No, przez te dwadzieścia pięć lat mieliśmy swoje osiągnięcia. No, pierwsze targi nieruchomości w Polsce odbyły się we Wrocławiu. Zorganizował je DOSPON dzięki panu wtedy prezydentowi Bogdanowi Zdrojewskiemu. Pierwszy taki system wymiany ofert, który potem, można powiedzieć, zaowocował portalami wszelkiej maści z ogłoszeniami, no to też był w Dosponie. Pierwsza gazeta jak dotycząca rynku nieruchomości to była w Dosponie. No potem oczywiście czasopisma inne to przejęły tą rolę, no ale tak było.
Ten zakres w tej chwili czynności pośrednika się zwiększa i oczekiwania klientów w stosunku do pośredników są zupełnie inne, coraz szersze. Trzeba iść z duchem czasu. Należy rozwijać DOSPON w takim kierunku, aby był, zaspokajał on potrzeby młodych ludzi. Nam jest potrzeba po prostu młodych ludzi, bo te osoby, które wierzą w DOSPON, swojego zdania nie zmienią.
Jedno jest niezmienne i tego będziemy się domagać od wszystkich, od wszystkich kolejnych rządzących, ustawodawców. Będziemy się domagać i domagamy się naprawienia szkody. Ja chcę odzyskać swoją licencję pośrednika.
Mieszkam na Grabiszynku od wielu, wielu lat. I biuro J B zaczynało działalność w kąciku w jednym pokoju. I po dwudziestu siedmiu latach dzwonek do drzwi i pytają mnie tacy starsi państwo, czy tutaj jeszcze działa biuro nieruchomości. <laughs> Mówię, że, że nie, że tutaj już nie. Ale to nie była pani? Ja mówię, no tak miło, że mnie poznaliście po tylu latach. Po prostu rzetelność zawsze się opłaca, bo klient dobrze i fachowo obsłużony na pewno trafi, nawet jeśli zada sobie trud poszukania pośrednika.